To mój Bóg, to mój Pan, to jedyny Boży Syn. Ojciec sam nam go dał, przebaczenie mamy w nim. Jeszua, Jeszua, to jedyny Boży Syn. Jeszua, Jeszua, przebaczenie mamy w nim. To mój Bóg, to mój Pan, to jedyny Boży Syn. Ojciec sam nam go dał, przebaczenie mamy w nim. Jeszua, Jeszua, to jedyny Boży Syn. Jeszua, Jeszua, przebaczenie mamy w nim.